Życie konsekrowane jest takim papierkiem lakmusowym w odniesieniu do życia zewnętrznego, bo w ciągu tych 200 ostatnich lat pamiętamy, nawet w tej rzekomo demokratycznej Europie, to zakony były x razy prześladowane. Wyrzucano z Niemiec po Bismarcku, zabroniono także we Francji. Nawet Hiszpania miała w tej branży duże trudności. Nie mówię oczywiście o Polsce, która znajdowała się pod rozbiorami, pod zaborami. No więc to też te trudności były bardzo wielkie poza zaborem austriackim. To wszędzie była narażona na bardzo poważne trudności. W zaborze pruskim likwidowano zakony już od 1815-20 roku. W zaborze rosyjskim, no właśnie to głównie od powstania listopadowego. Także kiedyśmy dotarli do tej pierwszej wojny światowej, to było bardzo słabo od strony ilościowej. No później będzie druga wojna światowa i straszliwa też gehenna, jaką przeszły zakony, bo nie ma takiej wspólnoty, która by wtedy nie była narażona niemalże na eksterminację taką ludnościową, to znaczy swoich członków czy członki. No a już czasów komunistycznych nie trzeba tutaj specjalnie przypominać, ponieważ wiemy doskonale, jak to wyglądało wszystko, kiedy też zabierano klasztory, były bardzo często najazdy, przyjeżdżali, zabierali wszystko, co było w oborach, chlewach, no a i trzeba było z tym żyć. Dlatego mówię, że zakony są takim papierkiem lakmusowym, który wskazuje na to, kiedy i gdzie i jakie mogą się pojawić zagrożenia dla instytucji kościelnych, a siłą rzeczy też dla samej misji kościelnej, bo bez instytucji kościelnych misja Kościoła też nie będzie miała perspektyw rozwojowych, będzie kogoś brakowało. I znamy doskonale błogosławionego Honorata Koźmińskiego, który w czasach, kiedy wszystkie klasztory zakonne żeńskie zostały zniesione, jednak wykrył tą nową formułę bycia osobą konsekrowaną, a więc bez noszenia stroju zewnętrznego. To było na pewno dużym zaskoczeniem, ale rzeczywiście wrogowie to cenili sobie. Carska ochrana analizowała wszystkie te ruchy i gdzieś tak pamiętam, że w latach 1908-9 między innymi także podała, że jest około 30 tysięcy takich sióstr zakonnych w samym zgromadzeniu sióstr służek. Oczywiście nie były to dokładne daty, dane, dlatego że Troszeczkę sytuacja wyglądała inaczej. Ze względu na bezpieczeństwo te zgromadzenia miały strukturę jak gdyby takiego potrójnego przynależenia. Więc była ta grupa, które żyły razem, chociaż bez strojów duchownych, jako jakieś pracownice, zakład krawiecki prowadziły, czy inne rzeczy. Była następna grupa, wieniec takich otaczających, które co miesiąc gromadziły się osobiście, one żyły jak klauzurowe prawie. I była tak zwana grupa stowarzyszonych, które od czasu do czasu się gromadziły. W sumie razem to prawie tyle było. Ale w każdym razie to świadczy, że Panu znajdował zawsze to jakieś rozwiązania. Dlatego sądzę, kiedy o tym myślimy, warto także w takich chwilach szczególnego zagrożenia <clears throat> powracać do tamtych czasów, bo żeby się nie przerażać, nie popadać w jakąś niepewność, nie krępować tych możliwości, ale szukać, w jaki sposób można ofiarować się Panu Bogu i tę konsekrację Panu Bogu urzeczywistniać, nawet jeżeli te zewnętrzne okoliczności są bardzo wyjątkowo niesprzyjające. To, co jest takie bardzo ciekawe, to te wspólnoty zakonne są też tak samo swego rodzaju takim znakiem zapotrzebowania od strony i duchowej, i od strony, powiedzielibyśmy, takiej charytatywnej, zapotrzebowania, jakie można dostrzegać w danym czasie, w określonej epoce, w określonym kraju. Zakładanie pierwszych tych przedszkoli, pierwsze ochronki, gromadzenie dziewcząt czy chłopców, potem szkoły zawodowe pierwsze. Na terenie naszej ojczyzny pierwsze szkoły zawodowe to powstały właśnie we wspólnocie pochodzącej od ojca Honorata, tak zwani doloryści czy bracia świętego Józefa, którzy pozakładali te wielkie zresztą szkoły wielozawodowe, których przedtem nie było. Salezjanie później przybędą z taką szkołą, która do tej pory istnieje w Oświęcimiu. No, kształcono tam masę, masę rzeczywiście ludzi, chłopców, ale to samo można mówić o zakonach żeńskich, może nawet jeszcze w większym stopniu, dlatego że zakony żeńskie odczuwały taką większą potrzebę, jako że sytuacja, pomimo tej równości demokracji, o której się u nas mówi się bardzo często, to dziewcząt była jednak trudniejsza i w znalezieniu pracy, i w utrzymaniu się na jakimś takim poziomie. Więc zakony były zawsze tymi, które odpowiadały na te zapotrzebowania. Pamiętam, spotkałem w Lublinie w latach 60., chodząc po kolędzie, tych braci świętego Józefa, którzy zostali zlikwidowani po wojnie.
Ich szkoły, takie wielkie szkoły, jak Lubelska była szkoła, do tej pory budynek istnieje. Czy oczywiście tu niedaleko Warszawy, we Włocławku, Białymstoku. No samo Nowe Miasto jest tego przykładem, po 300 młodych ludzi się kształciło, było bardzo dużo. I ponieważ oni byli zarejestrowani jako stowarzyszenie, to zostali zlikwidowani totalnie. Wszystkie majątki zostały zabrane, ta młodzież rozpędzona. No i zakonnicy też, a przecież w takim, to było 400 zakonników, którzy nie mając święceń kapłańskich, pracowali z tymi ludźmi. No i rzeczywiście byli taką wielką pomocą w tym wyzwalaniu się naszego przykładowo społeczeństwa polskiego z tego rozbicia, które skutkowało jeszcze po okresie rozbiorów, kiedy było trudno być sobą. Trzeba było zawsze udawać. Te pozory, wiemy, że nic tak człowieka nie niszczy, nie osłabia, nie pomniejsza jak różnego rodzaju pozory czy udawanie, bo nie być sobą to jest przecież wielki dramat. Także moglibyśmy tutaj bardzo wiele przytaczać. No cóż, my dziękujemy Panu Bogu, że pomimo tych trudności wspólnoty zakony jakoś tak odradzają się. Nawet trudno być, jak to się dzieje, bo to jest sprawa Pana Boga. Pan Bóg ma tu swoje jakieś metody, no jak chociażby powstanie ruchu zgromadzeń niehabitowych, jak potem powstawanie tych różnych innych w tych naszych czasach obecnych, tych różnych zgromadzeń, które się zajmują no właśnie młodzieżą, nadużywającą tych różnych, czy przy takich nażywek takich, czy używek różnego rodzaju, czy wreszcie też uzależniających się od tych narkotyków, no, czy w ogóle w jakiś sposób tak rezygnujących z własnej tożsamości, z własnej świadomości. To też daje się we znaki, to jest wielkim zagrożeniem dla ludności. I tutaj zakony podejmują tę misję, żeby docierać do tych też wszystkich. I nie tylko, że docierać ich, jak gdyby uczyć, ale biorąc do swoich środowisk, dajemy szansę jak gdyby szybszego odrodzenia się. A jeżeli któreś wspólnoty, zakony nie wychodzą naprzeciw, to raczej wtedy zaczynamy dostrzegać, jak gdyby, że ta ich na strony tej zewnętrznej obecność zaczyna maleć. To jest taki bardzo dobry znak, bo tu nie da się odrodzić przez to, że ożywimy naszą informację, że będziemy bardzo współcześnie, kolorowo ukazywali nasze klasztory. Tego się, to nic, owszem, może to nieco pomóc, ale tylko na pierwszy rzut oka. Jeżeli natomiast nie ma tego życia takiego pełnego, pełnego zaangażowania w jakąś misję, w jakiś charyzmat, to potem będzie bardzo szybko też tak samo się wykruszało.
My dziękujemy. Dziękujemy za masę świętych, zakonnic i zakonników. Dziękujemy za te przykłady, za te cudowne, za wkład także w kulturę naszego narodu. Myślę, że ten wkład w kulturze jest obecny już we wszystkich krajach świata, poczynając przecież od benedyktynów, dzięki którym uratowano masę różnych pozycji z literatury starożytnej. Pamiętamy przecież doskonale, kiedy to już w czasach świętego Benedykta Kasjodor, taki senator, cały swój majątek obrócił, żeby zatrudniać skrybów, czyli piszących, żeby przepisywali księgi, bo tylko była jedna księga, druku nie było. Jak ktoś napisał, to była jedna. Chyba że ktoś ją przepisał. A przepisywano po to, żeby właśnie na wypadek zagrożeń uratować, jak gdyby przewidując, że będą te wędrówki ludów, które zniszczą bardzo dużo. No, nie przewidziano, przypuśćmy, obecnie w Azji, tutaj naszej południowo-zachodniej, tutaj blisko naszego kontynentu, że teraz to, co dzieje się tam, kiedy ci islamiści też niszczą, ale głównie oni niszczą obiekty architektoniczne, bo tego się nie dało schować, ani ze sobą zabrać, ani gdzieś umieścić. Dlatego Rok Życia Konsekrowanego jest oczywiście tym rokiem, taką okazją, żebyśmy dziękowali Panu Bogu właśnie za to, że Duch Święty ubogaca ludzkość, a poprzez Kościół, a w Kościele poprzez Instytut Życia Konsekrowanego. Ciągle jak gdyby coś świeżego dając, ciągle z nowymi inicjatywami wychodząc naprzeciw, stale w jakiś sposób ubogacając tę rzeczywistość, którą nazywamy rzeczywistością człowieka na ziemi w konkretnym czasie.